Dzień dobry ludziska, witam serdecznie w kolejnym fifowym materiale po krótkiej przerwie. Chwilę mnie nie było, mam nadzieję, że się stęskniliście, bo ja za wami bardzo. Dzisiaj sobie obgadamy rzeczy organizacyjne, a propos Twitcha, a propos YouTube'a, przyszłość kanału, coś tam sobie wymyśliłem, więc chcę się z wami dzisiaj tym podzielić, a oprócz tego oczywiście dalej sobie porozmawiamy o Fifie, o rynku, o mijającej już promocji Toty, która mija dzisiaj wieczorem. Ogólnie o wszystkim dzisiaj pogadamy, więc mam nadzieję, że się rozsiądziecie wygodnie i mnie posłuchacie. Więc zacznijmy może od spraw organizacyjnych. Niektórzy z Was pytają się mnie, czy mam jakiegoś płatnego Discorda, albo czy można mi jakoś zapłacić, żebym dał, dam, dał Wam porady. Otóż nie mam nic takiego stricte, że nie wiem, każę sobie płacić, żeby Wam powiedzieć jakieś spersonalizowane porady, czy coś takiego. Jedyne co posiadam, to jest um, prywatna sekcja, można, sekta? No nie sekta, Boże, nie, nie tak źle. Prywatna sekcja na Discordzie, porady dla subskrybentów, jeśli zasubskrybujesz mój kanał na Twitchu, tak? Jak wiecie, jeśli wejdziecie na mój kanał Twitch, to za pięć dolarów możecie zasubskrybować mój kanał, trwa to miesiąc, potem musicie odnawiać, jeśli chcecie dalej subskrybować i jeśli to zrobicie, właśnie wtedy macie dostęp do, do Discorda, w sensie dostęp do tej prywatnej sekcji, bo ogólnie Discorda mam publicznego, tak? Każdy może dołączyć, gadamy sobie, ja z wami interakcjonuję i ogólnie za nic tutaj się absolutnie nie płaci, ale jeśli chcecie mnie w jakiś sposób wesprzeć, to chcę wreszcie to powiedzieć, chcę odsyłać do tego filmu, bo naprawdę, no, sporo z Was pyta się mnie, czy można mi jakoś zapłacić za porady. No to mówię, jest taka sekcja, zrobiłem ją niedawno, więc jeszcze na razie żadnych porad tam nie dawałem, bo też mało kto właśnie o niej wie, ale jeśli cokolwiek mi się tam spytacie a propos Fify, zawsze Wam odpowiem w pierwszej kolejności tam. I możecie liczyć na moją pomoc właśnie jeśli chodzi o rynek. Jeszcze trzeba połączyć konto z Twitcha z Discordem. Jeśli macie konto na Twitchu i mnie zasubskrybujecie, to tutaj macie, nie tutaj, tutaj macie w ogłoszeniach, jak to zrobić, jak, jak to połączyć. A oprócz tego też mam nadzieję, że niedługo będę posiadał na YouTubie też guzik subskrypcji, bo już mam partnera na YouTubie, ale jeszcze tam muszę poustawiać parę rzeczy, tam są różne poziomy tej subskrypcji i tak dalej. Muszę to wszystko poustawiać, zorganizować, więc na YouTubie też się pojawi taki guzik prędzej lub później, mam nadzieję, że w przeciągu tygodnia, dwóch maksymalnie. To będzie taki guzik wesprzyj, jak pewnie oglądacie innych YouTuberów, to wiecie, że, że większość z nich taki guzik posiada. I tam też możecie po prostu subskrybować przez YouTube'a, jeśli wolicie YouTube'a niż Twitcha, to coś takiego też prędzej czy później się u mnie pojawi i też oczywiście taki sam dostęp na Discorda będziecie mnie mieli. Oczywiście oprócz tego macie też moje ikonki na Twitchu, jak mnie zasubskrybujecie, macie też, możecie mnie dodać do znajomych na Originie, no bo gram na P C w FIFA oczywiście. Ale dobra, koniec selloutów, przejdźmy do rzeczy innych organizacyjnych.
Jeśli chodzi o Twitcha. Powiem Wam, że no przede wszystkim to tak, od piątku będziemy grać w inną grę niż FIFA na streamie, bo wychodzi moja ukochana gra z serii Dragon Balla Kakarot, tak? Znaczy ogólnie wiecie, znaczy jak mnie znacie, to wiecie, że jestem dużym fanem Dragon Balla i w piątek wychodzi długo oczekiwana gra właśnie no, z tej bajeczki, więc jeśli macie ochotę pooglądać, to od piątku na pewno będę ją streamował na Twitchu. Tutaj macie oczywiście adres, jeśli chcecie zobaczyć trochę inny content niż tylko FIFA w kółko, to właśnie od piątku będę to robił i powiem wam, że w ogóle tak postanowiłem, że myślę, że na Twitchu będą się pojawiać coraz częściej inne gry niż FIFA. Generalnie chcę to tak podzielić, że na YouTubie skupiam się stricte właśnie na, na FIFA. Zawsze na YouTubie możecie znaleźć najnowsze rzeczy dotyczące oczywiście tej gry, a na Twitchu zobaczymy. Raz będę sobie handlował, raz może będzie coś takiego, że będę odpalał się z FIFA na jakiś czas, a potem po jakimś czasie, jak już nam się znudzi menu, to będziemy przechodzić na inną gierkę. Tak, tak planuję początek roku, jeśli chodzi o Twitcha, więc po prostu chcę, żeby kanał też się rozrastał w innych rzeczach niż tylko FIFA, tak? Bo, bo można zwariować, jak tylko to będziemy robić, e, znaczy jak tylko ja będę tylko to robił na, na Twitchu i w ogóle wszędzie, więc po prostu chcę, żeby było no więcej wszystkiego. E, z innych rzeczy, dlaczego mnie nie było przez tam trzy czy dwa dni, bo otwierałem te felerne paczki z Toty. Nie dostałem ani jednego, jestem mega zadowolony z tego powodu. Otworzyłem chyba, nie wiem, nie liczyłem, chyba z pięćset tych paczek, łącznie tych dwóch. Myślę, że spokojnie coś koło tego. Nie dostałem ani jednego toty. Moim najlepszym piłkarzem był chyba z rozbudowy osiemdziesiąt trzy Oblak. Tak więc wspaniale, wydałem jakieś pewnie z siedemset tysięcy na to, więc, więc bardzo fajnie. Właściwie tą ikonę, którą trafiłem wcześniej, wydałem wszystko z niej właśnie w te ulepszenia. Nie polecam, nie wiem, wszyscy kreatorzy YouTube'owi, których oglądałem, dostali chociaż jednego toty, więc się tam tym zainspirowałem, że może też będę miał jakieś YouTube'owe szczęście. Nie, najwyraźniej jestem jeszcze za słabym i za malutkim YouTuberem, żeby mieć jakieś przywileje, żeby dostać jakiegoś toty. Nie wiem, czy jeszcze kilka pootwieram. Może dzisiaj, jeśli zrobię streamka, a powinienem, myślę, że gdzieś... No nie wiem, ten film pewnie będzie na YouTubie jakoś po południu, znaczy w południe pewnie coś takiego, więc myślę, że możecie mnie się spodziewać na Twitchu. No wczesnym popołudniu powinienem się pojawić, jak wiecie, właśnie na Discordzie, niepłatnym, normalnie każdy może sobie dołączyć. Możecie znaleźć godzinę zaczęcia przeze mnie streama, właśnie macie w informacji pod tym filmem, oczywiście, no wiecie gdzie, dosłownie pod spodem, jak tam sobie zobaczycie przed komentarzami, to będziecie widzieć link do Discorda, jeśli chcecie wiedzieć, kiedy zacznę streamka i ogólnie sobie z nami dalej gadać. A jeśli chodzi o promocję Toty, która się dzisiaj kończy, co ogólnie o niej myślę?
Heh, powiem Wam, że tak, bardzo fajnie, że w ogóle zrobili te ulepszenia. Oczywiście ja nie miałem farta, ale wielu z Was wiem, że miało, bo się też na Discordzie chwaliliście swoimi dropami. E, więc ogólnie uważam, że te rozbudowy to była bardzo fajna rzecz. Fajnie, że ona... E, o, jeszcze tego zapomniałem zrobić, ale to jest taka słaba paczka, że nawet nie wiem, czy mi się chce to robić. Fajnie, że, znaczy najpierw plusy, tak? Pozytywy, które E A zrobiło. E A na pewno pozytywnie zrobiło właśnie te rozbudowy, że mieliśmy co robić przez weekend, mogliśmy sobie spróbować tego toty dostać. Oczywiście, no, wyszło jak wyszło, większość z, z nas nie dostała, ale i tak uważam, że one były w miarę rozsądnie ocenione i naprawdę można było je sobie na chillku pootwierać i oprócz tego, że nic nie dostałem, to ogólnie fajnie mi się na tym spędzało czas. Oprócz tego oczywiście też grałem ligę weekendową, dlatego mnie nie było te dwa dni, jakby się ktoś pytał. No tak naprawdę najwięcej farta miałem z Premier Ligi, tak? Najwięcej farta miałem e, robiąc Manchester City, z którego wypadła mi ta ikona i, i Hazard, Azar, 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 Azor, Azar mi wypadł. Więc no fajnie, że chociaż tyle, znaczy chociaż aż tyle, to naprawdę było sporo farta. Zrobiłem na nowo Bundesliga, tą, Bundesligę, tą, którą tutaj widzicie, dokończyłem poprzednią, co kosztowało mi jakieś sto tysięcy, żeby skończyć trzy bardzo drogie zespoły. Zrobiłem od nowa wszystkie czternaście z Bundesligi. Nie dostałem absolutnie nic. Najlepszym moim dropem był chyba Gorecka, coś, coś w tym stylu, więc po prostu no szczęście po tym dropnięciu przeze mnie ikony wykończyło mi się totalnie, co było do spodziewania, do spodziewania, do, można było się tego spodziewać, ale dobra, o toty mieliśmy gadać. Rzeczy, które mi się nie podobały. Hmm, co mi się nie podobało? Niewymienne paczki oczywiście, tak? To jest główny, główny minus, że dużo niewymiennych paczek nam E A dawało podczas tej promocji, co było po prostu masakryczne. Również na przykład w S B C-ku takim jak Hazard, um, tutaj mieliśmy, gdzie on kurczę jest? Połowę paczek jego była niewymienna, a połowę wymienne. Gdzie on kurczę jest? O, jest. No, więc to też było niefajne. Ogólnie te niewymienne paczki to jest trend, który mi się nie podoba, jeśli chodzi o E A. Ale było kilka fajnych S B C-ków, tak? Silva moim zdaniem wcale nie był oceniony źle. Na początku, na samiutkim początku jak wyszedł, wydawało mi się, że jest za drogi, ale potem spojrzałem w jego statystyki i sam go zrobiłem, używałem go jako super suba przez ligę weekendową i muszę przyznać, że typ jest świetny. Jest to taki Messi z trzema gwiazdkami słabszej nogi. Naprawdę jest bardzo, bardzo dobry. E, więc ogólnie S B C-ki były ok, jeszcze oprócz Marcelo. Marcelo też był strasznie... Gdzie on kurczę jest? W ogóle tyle tutaj namieszali, narobili, że po prostu jeden jest, Marcelo jest tutaj, inny jest gdzieś indziej. Nie, tu nie ma Marcelo. Dobra, nieważne, będę, o jest, będę tego szukał i szukał. Marcelo był słaby, bo jest niewiele lepszy od swojej złotej karty, a był bardzo, bardzo drogi. Wspominkowy David Luiz też mega droga karta, więc wiadomo, no niektóre spoko, niektóre nie. Wyzwania bardzo fajne były niektóre, na przykład ten Ziyech, który jest do zrobienia. Ziyech, Ziyech jest bardzo spoko, to jest Cristiano Ronaldo, który oczywiście jest na wypożyczenie, ale też nawet samo to, że dali go na wypożyczenie, jest spoko. E, oczywiście mamy dalej wymiany ikon, ale o tym dzisiaj gadać nie będziemy. Wcześniej jeszcze mieliśmy Iniestę, który też był w porządku do zrobienia. Ogólnie promocję oceniam na Hmm, czy na plus, czy na minus? Raczej na plus, aczkolwiek niewymienne paczki bardzo taki nieprzyjemny smak pozostawiły w naszych ustach, moim zdaniem. I bardzo fajne jest też to, że ten Azar cały jest czymś, co jest do zrobienia do końca już FIFA, tak? Znaczy w ogóle jest permanentnie w sklepie i można go zrobić, znaczy w zadaniach powinienem powiedzieć, i można go zrobić kiedy chcemy. Czyli tak, uważam, że jest za drogą kartą, ale jest za drogi właśnie z tego powodu, że dużo ludzi kraftuje w cudzysłowie sobie, w cudzysłowie sobie karty właśnie przez robienie tych ulepszeń i możesz tego Azarda prędzej czy później skończyć, tak? Dlatego on jest dość drogi i możesz go sobie powolutku, powolutku robić właściwie z tygodnia na tydzień, jak będziesz zwiększać swój kapitał i będziesz miał więcej niewymiennych, wysoko overallowych piłkarzy, więc to jest naprawdę fajne i mam nadzieję, że to pokazuje, że będzie z czasem coraz więcej takich piłkarzy, którzy może nie będą najtańsi, ale przynajmniej będą w sklepie już do, w zadaniach już dostępni permanentnie i będziesz mógł sobie ich zrobić. To jest naprawdę w porządku. E, ogólnie, no co, no, no tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt powiedziałbym, że ta promocja na pewno nie była zła. Bardzo fajnie, że powróciły te, te paczki właśnie wymian składów, chociaż no niestety wiadomo, dziewięćdziesiąt procent z nas podejrzewam, że za do-, dobrych rzeczy nie dostało. Ale dobra, przejdźmy do kolejnych rzeczy. Co uważam, że będzie się działo w FIFA w przyszłości, znaczy w najbliższej przyszłości. Uważam, że mamy przed sobą promocję Future Stars dosłownie za horyzontem. Może ona będzie w piątek, może będzie w przyszły piątek. Jeśli pytacie się, co to jest Future Stars, to jest taka promocja perspektywistycznych piłkarzy, czyli przyszłe gwiazdy, tak? To jest oczywiście tylko taki mock-up, czyli taki, um, takie to jest zrobione, jakby to powiedzieć, Um, przypuszczenia, tak? To są przypuszczenia, oczywiście to się może nie sprawdzić, oczywiście wielu przypuszcza Rodrygo, może będzie Felix, może, może być Haaland, może być wielu, wielu z tych piłkarzy tutaj pokazanych, ale chodzi o sam koncept, tak? Chodzi o to, jaki rodzaj piłkarzy, jaki, jaki rodzaj piłkarzy możemy zobaczyć w tej kolejnej promocji, czyli tacy bardzo, bardzo mocno nakoksani piłkarze, którzy obecnie posiadają, nie wiem, ledwo złote karty albo srebrne, no ogólnie przyszłe gwiazdy, tak? Co by było gdyby, co może być za kilka lat w świecie piłkarskim, kto może być na topie. Więc jest to generalnie bardzo popularna promocja. W zeszłym roku pierwszy raz ona się wydarzyła i była mega popularna. I jej też mega nahypowało tą promocję, w sensie bardzo, bardzo nas hypowało przed, przed wypuszczeniem tej promocji, dosłownie z dnia na dzień był nowy ekran powitalny, coraz więcej jakichś wskazówek, co to w ogóle będzie za promocja. Więc no spodziewam się, że ta promocja będzie mega fajna. Znaczy dobra, może nie wiem czy fajna, <laughs> ale spodziewam się, że będzie na pewno mega nahypowana i na pewno będzie dużo ciekawych piłkarzy do wyboru. Czy uważam, że... Przepraszam, czy uważam, że ta promocja spowoduje crash na rynku? Czy uważam, że karty... A, czy karty spadną? Wiecie co? Uważam, że widzę taką możliwość. Widzę taką możliwość, że niektóre karty mogą spaść, ale jeśli chodzi o kolejne dni na rynku, to przewiduję, że z kolei, uwaga, przewiduję, że karty będą raczej rosnąć. Już to widzimy. Jeśli chcecie zobaczyć moją transferlistę. E, ostatnio mało flipuję, bardzo się nie skup-, Nie skupiłem się na zarabianiu jakoś specjalnie, bardziej sprzedałem swój skład i dużo swoich foderów, które poszły do góry. Ale ogólnie skupiłem się przez ostatnie dwa trzy dni właśnie, właściwie dwa bite dni robiłem te ulepszenia toty, no i jak wiecie, wiele mi niestety z tego nie poleciało, jestem z tego powodu bardzo smutny. E, kupiłem tam kilku sterlingów, sprzedałem swojego Neymara, którym grałem ligę weekendową, nawet ładny profit tutaj wleciał, bo kupiłem go za siedemset dwadzieścia dziewięć tysięcy, sprzedałem za siedemset dziewięćdziesiąt, pamiętajcie, gram na pececie, moje ceny są horrendalne. E, więc fajnie, że tam się trochę udało na nim zarobić. Mbappe. Mbappe kupiłem też do składu, bo zobaczyłem go dość tanio jak na pececie. sześć siedemset kosztował, sześć i siedem bańki, sześć przecinek siedem miliona kosztował, tak? E, na pececie. Więc go sobie kupiłem, tak pomyślałem, kurczę, tanio jest, pewnie drugiej takiej możliwości mieć nie będę, żeby wytestować sobie tak drogą kartę, e, z jakimś potencjałem właśnie na, na flip, na może jeszcze zarobek, ale generalnie chciałem go przetestować i w najgorszym wypadku pomyślałem sobie, pewnie wyjdę na zero, tak? Pewnie, pewnie wyjdę na, na zero, ale przynajmniej sobie nim pogram. Pograłem, grajek jest naprawdę niesamowity, aczkolwiek za siedem baniek, nie wiem, czy nie spodziewałem się jeszcze więcej po nim. E, no i co? No i sprzedałem go dzisiaj za, jak widzicie, siedem dwieście pięćdziesiąt, więc um, zarobiłem na nim dwieście tysięcy. <laughs> Oczywiście nie kupiłem tak drogiej karty tylko po to, żeby go flipnąć za dwieście tysięcy, tak? Tak jak mówię. Kupiłem go po to, żeby go poużywać. Fajnie, że udało się przy okazji na nim zarobić, ale stwierdziłem, że go sprzedam, bo chcę mieć kapitał na oczywiście właśnie kolejne flipy i teraz jak już się skończą te wszystkie S B C-ki, to chcę znowu wrócić na rynek, że tak powiem, i chcę więcej poflipować, bo tam na tych dwóch sterlingach może zarobiłem po dwadzieścia tysięcy na każdym, na Neymarku też trochę zarobiłem. I co? No i posprzedawałem większość swoich foderów, tak? Wszystkie właściwie sprzedałem z profitem, może nie jakimś ogromnym, ale zawsze coś. E, uważam, że te fodery, jeśli jeszcze macie w swoim klubie, aha, generalnie wiecie, no jakoś mega, mega karty tego typu nie poszły do góry, tak? Nie poszły do góry te nasze fodery jakoś nie wiadomo jak, aczkolwiek i tak trochę poszły i uważam, że jeśli kupowaliście je w najniższym punkcie, to i, ta, i tak, tak samo jak ja zarobiliście. Mi właśnie najlepiej na tych Modriczach wyszło, bo dosłownie każdego kupowałem po czterdzieści cztery czterdzieści siedem tysięcy, a jak widzicie sprzedałem po, po pięćdziesiąt cztery właściwie prawie wszystkich. Nawet trochę drożej niektórych, więc naprawdę to był ładny profit, ale ogólnie pytacie się mnie, że no kurczę, no miały pójść do góry, nie poszły, my tyle ich nakupowaliśmy. Słuchajcie, ja wam tylko odpowiadałem, tak, co uważam, że się będzie działo z foderami i czy one pójdą do góry. I mimo, że trochę poszły, to uważam, że i tak wciąż one prędzej czy później pójdą jeszcze bardziej do góry, bo jak wiecie, nie było aż tak powalających S B C-ków i aż tak atrakcyjnych w tej promocji Toty, żeby masa ludzi się na niej rzuciła i je zrobiła i dlatego fodery nie poszły w górę aż tak strasznie, ale uważam, że podczas Future Stars mogą być bardziej atrakcyjne S B C-ki z tego powodu, bo w zeszłym roku było, było kilka dobrych S B C-ków, wiem, że były co najmniej trzy. Jeszcze oczywiście do końca tygodni zrobię kilka materiałów a propos stricte Future Stars i właśnie co uważam, że się będzie działo. Zrobimy sobie taki um, Jakby to powiedzieć, zrobimy sobie... E, zawsze mi musi jakiegoś słowa zabraknąć, prawda, jak nakręcam film. Review, no, zrobimy sobie takie... Um... Kurczę, no zobaczymy, co się działo w zeszłym roku przed Future Stars, tak? Znaczy, co się działo podczas tej promocji. I, i zobaczymy, co się potencjalnie może dziać w tej. I uważam, że podczas właśnie tej promocji możemy zobaczyć wiele atrakcyjnych S B C-ków i prędzej czy później te fodery powinny podskoczyć jeszcze bardziej do góry. Środkowa ikona też, półśrednia też może wyjść, tak? Za sześć dni bodaj kończy się, kończy się zrobienie ikony podstawowej. Uważam, że prędzej czy później oni dadzą tutaj zamiast tego ikonę, ikonę półśrednią, tak? Pośrednią, półśrednią, pośrednią. Za sześć dni to się kończy. Nie wiem, czy od razu po tym wyjdzie ta środkowa, ale mam nadzieję, że w każdym razie niedługo. I gdy to wyjdzie, na pewno wtedy fodery też pójdą do góry, tak? Gdy, czyli te zapchaj dziury, te wszystkie karty, które Wam pokazywałem na liście transferowej. Więc co? No miejmy nadzieję, że tak się wydarzy, a jak nie, to uważam, że i tak jak skończą się te wszystkie S B C-ki właśnie na ulepszenia, a jak wiemy już dzisiaj wieczorem to się kończy, czyli właśnie te wszystkie noworoczne, noworoczne rozbudowy i inne, gdy to wszystko się pokończy, to uważam, że te fodery i tak siłą rzeczą muszą pójść do góry, ponieważ dużo mniej paczek będzie otwieranych, dopiero kolejne paczki będą właśnie otwierane, jak wyjdzie nowa promocja. Nie wiem, ludziska, czy nowa promocja będzie w piątek, czy w przyszły piątek. Nie zdziwię się, jeśli już w ten piątek zobaczymy promocję, tak? Nie zdziwię się, jeśli z promocji będziemy wchodzić właściwie z promocji na inną promocję już tak przez jakiś czas, bo jej na tym zależy, żeby tą grę podtrzymywać na życiu, więc nie zdziwię się, jeśli już ten piątek zobaczymy promocję, ale kto wie, może zobaczymy ją dopiero za tydzień, tak? Znaczy właściwie za dwa tygodnie można powiedzieć. Jak widzicie, transfer profit rośnie bardzo fajnie, między innymi dzięki temu Mbappe i całej reszcie, no i tej ikonie też, którą sprzedałem, którą trafiłem i w ogóle, ale zbliżamy się do dwudziestu jeden milionów, więc naprawdę no, jest to na pewno mój najlepszy rok w FIFA, jeśli chodzi o zarobki i też najmniej wydałem, tak? Najmniej wydałem zdecydowanie na FIFA Points w zeszłym roku wydałem trochę więcej, ja miałem gorszy transfer profit, więc na tym etapie gry na sto procent, więc jestem w jakiś sposób z siebie zadowolony. Ludziska. Jeszcze raz, jeśli chodzi o Twitcha, to zapraszam Was na pewno dzisiaj na streamka, myślę jakoś po południu zrobimy sobie, no może jeszcze trochę tych paczek pootwieram z ulepszeń, może trochę pogadamy, może też zacznę jakąś inną właśnie gierkę, żeby przyzwyczaić Was do tego, że na Twitchu nie tylko chcę grać w FIFA, znaczy ja nawet nie gram w tą FIFA, tak, tylko siedzimy sobie w menu i chillujemy. Więc oprócz tego, nie wiem, korci mi jakieś Dark Soulsy odpalić, coś w ten deseń, więc jeśli lubicie tego typu gry, to może, może coś takiego dzisiaj na Twitchu ujrzycie. No i tak jak mówię, w piątek będzie Dragon Ball, tak, na sto procent Kakarot, tylko nie wiem o której, bo nie wiem o której przyjdzie mi kluczyk, tak, nie wiem, nie wiem czy dostanę klucz od razu, czy, czy może, znaczy mam preorder generalnie, ale no zobaczymy, o której godzinie będę miał już grę, czy jakoś będę w piątek około południa grał, czy może trochę później, może już nawet w nocy zacznę, zobaczymy, więc to wszystko do, do ustalenia jeszcze. I co jeszcze?
Jeśli chodzi ogólnie o rynek, tak, właśnie powiedziałem to chyba na początku, ale warto to chyba zaznaczyć tak bardziej dokładnie. Jeśli chodzi o rynek, czy uważam, że będzie szedł w górę, czy w dół? Uważam, że do czwartku rynek będzie szedł w górę. Uważam, że do czwartku rynek będzie odbijał. Jeśli chodzi o karty toty, też wielu z Was pytacie mnie o karty toty, czy uważam, że karty toty pójdą w górę. E, wiecie co? Ciężko jest to powiedzieć. Na konsolach Na konsolach wydaje mi się, że jakoś szczególnie te karty do góry nie pójdą. Niektóre tak, szczególnie te, które są poza premką, tak, bo, bo one były otwierane mniej, bo większość ludzi robiło ulepszenia Premier Ligi, więc uważam, że znacznie więcej na rynku jest kart z Premier Ligi, jeśli chodzi o toty, aniżeli właśnie z Serie A, czy, czy właśnie jakiś Messi, czy, czy De Ligtów. Więc jeśli już, to uważam, że taki De Ligt może pójść do góry, De Jong też może pójść do góry, Messi możliwe, że odbije też, ale i Mbappe. To uważam, że to mogą być karty, które mogą pójść w górę, ale nie spodziewałbym się szczególnie na konsolach jakichś ogromnych odbić, prędzej na pececie, ponieważ mamy tych kart niesamowicie mało i one będą niesamowicie rzadko. Uważam, że prędzej czy później te karty mogą pójść w górę, ale mówię Wam, w tym roku i tak wszystko ma troszkę bardziej przystępne ceny, a mamy coraz więcej promocji i karty są coraz lepsze z promocji na promocję. Tak, oczywiście lepszych kart od toty nie będzie, ale Future Stars uważam, że też będzie mocno nakoksane i będzie dużo alternatyw do tych kart toty i to może trzymać właśnie karty drużyny roku w ryzach przed tym, żeby aż tak bardzo nie poszły do góry. Więc jak pytacie się mnie, czy te karty jakoś bardzo podrosną, uważam, że jakoś mega bardzo nie. Uważam, że jest potencjał, że niektóre karty po wyjściu z pacz-, niektóre karty po wyjściu z paczek, dobrze mówiłem, po co się poprawiłem, um, mogą, mogą właśnie urosnąć, te, które Wam powiedziałem, ale nie spodziewam się jakichś ogromnych wzrostów, nie, nie kupowałbym na Waszym miejscu, nie wiem, Mbappe po to, żeby liczyć właśnie na to, że on urośnie, nie wiadomo jak, żeby na nim zaprofitować, ale wiadomo, kilku De Ligtów czy coś, myślę, że De Ligt ma potencjał, ma potencjał wzrostu po wyjściu z paczek, tak? A jeśli pytacie, kiedy ich kupić, no, żeby być bezpiecznym, nie wiem, czy nie obserwowałbym właśnie dzisiaj wieczorem rynku, ale wydaje mi się, znaczy jestem prawie pewien, że już najniższy punkt kart toty minął i one już teraz będą utrzymywać cenę albo troszeczkę rosnąć, więc no jeśli chcecie toty, to, to mówię Wam, to już właściwie jest Wasza inicjatywa, kiedy chcecie ich kupić. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć, czy, czy wypatrzycie ich jakoś mega taniej. Może dzisiaj wieczorem jest warto obserwować, może jakaś, jakaś mała panika się jeszcze wkradnie właśnie przed tym, że, że ludzie będą chcieli sprzedawać. Ja się w sumie cieszę, że tego Mbappe udało mi się sprzedać, bo jak widzicie na pececie on już chodzi za mniej, więc i tak fajnie, że przytuliłem te dwieście tysięcy, ale wiecie, jest możliwość, że na pececie on urośnie do, nie wiem, milio-, siedmiu milionów pięćset albo siedmiu czterysta, powiedzmy za tydzień czy coś, tak? Ale ja nie będę teraz mroził tyle gotówki, właściwie całego swojego budżetu po to, żeby, żeby, żeby mieć Mbappe, tak? Chcę sobie jeszcze potestować innych zawodników, chcę oczywiście dalej handlować, więc to był czas się z nim pożegnać, ale naprawdę jakby ktoś się pytał, no jest to absolutnie najlepszy zawodnik, jaki gra, jakim grałem w Fifie, ten Mbappe, ale czy jest warty siedmiu baniek? No nie wiem, ale, ale naprawdę był, był genialny, no. De Ligta, przepraszam, De Jonga nie sprzedaję, bo go uwielbiam.
I, i kupiłem go też, też i, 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 i też go kupiłem za w miarę rozsądną cenę, najtaniej jak go widziałem na pececie i nie zamierzam się go pozbywać, bo mówię, no uwielbiam gościa i jestem jego fanem i w życiu, i w grze, więc na pewno go nie sprzedaję przez jeszcze długi czas, nie wiem, czy już w ogóle go sprzedam kiedykolwiek. No i co? Jeśli chodzi o moje Road to Glory i ogólnie jakimi kartami będę grał, to dowiecie się z przyszłych filmów i oczywiście też z Twitcha. I co ludziska, co jeszcze, no? Długi film chyba i tak, nie? Więc już was chyba nie będę dłużej męczył. Mówię wam, rynek jak wyjdzie Future Stars, jak wyjdzie kolejna promocja, to tak. Widzę, że podczas promocji albo dzień przed rynek może spaść. Nie wiem, może w piątek. Inaczej, jeśli o dziewiętnastej w czwartek ogłoszą, że w piątek jest Future Stars, to uważam, że rynek może znowu wejść w leciutką panikę. Niektóre karty mogą zacząć spadać, tak jak Neymary, Messi i tak dalej, nie? Te karty mogą troszeczkę spaść, toty niespecjalnie. Z karty specjalne właśnie typu ten Sterling, co go sprzedałem, tego typu karty uważam, że w czwartek będą najwyżej, a potem zobaczymy. No jeśli będzie Future Stars, to na pewno trochę kart spadnie, tak? Ale nie uważam, żeby toty albo ikony Prime spadły nie wiadomo jak, chociaż z tymi ikonami to naprawdę... No o ikonach sobie jeszcze pogadamy w, w kolejnych filmach. No i co? Mówię Wam. Na Discorda Was zapraszam, na streama Was zapraszam. W piątek Dragon Ball Kakarot będę Wam to wbijał do głowy, bo chcę, żebyście byli i ze mną sobie pograli w coś innego niż FIFA. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Oprócz tego mówię Wam, tutaj macie te poradniki dla, porady dla subów, jeśli chcecie mnie zasubskrybować na, na Twitchu, po prostu wielu z Was się mnie pytało, czy mam coś takiego, więc Wam mówię. W tej chwili nie ma tam za dużo oczywiście informacji, właściwie rynkowych nie ma w ogóle, bo no mówię, mało kto o tym wie, że taki kanał w ogóle posiadam, ale jeśli ktokolwiek z subskrybentów mnie się o cokolwiek spyta, jeśli chodzi o FIFA, to możecie liczyć, że na pewno Wam odpowiem najszybciej jak mogę, właściwie instant. Więc co? Dzięki ludziska za oglądanie, dzięki, że jesteście ze mną. Jak możecie, to nie obrażę się, jak polajkujecie ten filmik, jak zasubskrybujecie. E, oczywiście za darmo YouTube'a, a na Twitchu to już wasza inicjatywa i inwencja twórcza, czy, czy chcecie mnie dalej wspierać w inny sposób. E, I mówię, no, na Twitchu też oczywiście możecie dać mi followa, czyli obserwację, za to też się nie płaci, jeśli chcecie wiedzieć, kiedy jestem live, czyli kiedy na żywo nadaję na Twitchu. No i co? Uff, ale materiał, kurczę, no długo mi nie było, więc no musiałem trochę do Was pogadać, musiałem z Wami trochę porozmawiać. Wiadomo, jak coś mi się jeszcze przypomni albo ogólnie będę chciał jeszcze o czymś porozmawiać, to Discord i komentarze od tego są. Ja się szykuję na streama i myślę, że po trzynastej coś takiego powinienem się pojawić na Twitchu. A, i ogólnie postaram się zmienić swoje godziny, nie wiem, czy mi wyjdzie, od razu mówię, ale postaram się zmienić swoje godziny właśnie streamowe, a może też YouTube'owe, bo jak wiecie, ostatnio było No różnie, potrafiłem <laughs> naprawdę w środku nocy wrzucać film, w środku nocy też odpaliłem ostatniego streama, więc teraz staram się przestawić na bardziej poranne godziny, a raczej popołudniowe. Mam nadzieję, że to będzie bardziej dla Was przychylne i dla mnie również, żebyśmy mogli sobie w ciągu dnia, no, porozmawiać i ogólnie dalej rozwijać to wszystko, co robimy. Dobra ludziska, trzymajcie się, do zobaczenia. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu. Lajki, subskrypcje, za wszystko jestem niezmiernie wdzięczny, że mi pomagacie we wszystkim właściwie, we wszystkim, w całej mojej internetowej aktywności. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia na żywo!